Hejka wszystkim. Dzisiaj robótek przy sercu. Ciąg dalszy. Właściwie serce to już było w piątek skończone, bo by było połączone. Te dwa serca widzicie w jedną konstrukcję, w jedno. Spawy tam nie są na gładko szlifowane. Zapsikane są ocynkiem, jest to profil ocynkowany. czterdzieści na dwadzieścia. Tak sobie klient życzył. Co tu jeszcze? Tu widzicie, takie rury przyłożyliśmy, ponieważ ta konstrukcja będzie obłożona takimi drewnianymi balikami o grubości siedemdziesiąt milimetrów. I tu akurat właśnie mamy takie, takie rury, bo tu przymierzyliśmy, jak to będzie wszystko pasowało ze sobą. Tu oczywiście pójdzie jeszcze, je, jeszcze jedna. A teraz właśnie robimy stojaki, żeby to po prostu to serce tutaj właśnie w tą, widzicie, w tą wnękę wsadzić i żeby to było skręcone, tak, razem z tymi balikami. Tutaj mamy dwa stojaczki. Jeden już jest z jednej strony obspawany. Właśnie sobie spawy stygną. I później te, te dwa stojaczki scalimy w jeden. Tu będą takie, dokładnie będą takie rozpórki, jak tam widzicie na tym sercu. Będzie to właśnie połączone w czterech, a myślę, że chyba w czterech miejscach. Kolega tam właśnie stary pojechał jeszcze po profil, bo, bo nam brakło. A ja tu właśnie sobie spawam. Także tak to wygląda na dzień dzisiejszy. No myślę, że fajnie, fajnie to wyjdzie. Jak już to będzie wszystko scalone, to postawimy, postawimy to oczywiście ten, to serce w tym stojaku. Przymierzymy, zobaczymy, jak to, jak to się będzie prezentować. Także może jeszcze jakiś krótki filmik nagram. A jak nie, no to po prostu jakieś zdjęcie tam jeszcze zrobię wam, tak?